No i znów nam miesiąc wcięło. Czy wy też macie takie wrażenie? Że jak za oknami robi się coraz cieplej, to ten czas jakby specjalnie ucieka nam szybciej. Ale co ja was tu będę jakimiś filozoficznymi wywodami zanudzał? Niektórzy z was już pewnie żyją zaczynającym się długim weekendem majowym. Inni powoli myślą już o wakacjach. Wszak czasu zostało naprawdę niewiele. A jeszcze inni z nerwów obgryzają już paznokcie. Spokojnie, drodzy maturzyści, dacie radę. Pomyślcie sobie w ten sposób. To tylko kilkanaście dni, a potem laba. Najdłuższe wakacje w życiu i granie w nowe gierki. Całe mnóstwo nowych gierek. No dobra, z tym ostatnim to zdziebko pojechałem, bo przecież wkrótce zacznie się sezon ogórkowy. Spokojnie jednak, pod względem premier gier tegoroczny maj nas nie rozczaruje. A przynajmniej nie powinien, bo już szykuje dla nas kilka niezłych kąsków. Ale co ja tu będę was przekonywał, sami zobaczcie i ocencie nadchodzące tytuły. A, i jeszcze jedno, jeśli dotąd nie zasubskrybowaliście naszego kanału, a podobają wam się nasze filmy, to koniecznie to zróbcie. Za łapkę w górę też się nie pogniewamy. Majowe zestawienie premier zaczynamy od... Pewnie przecieracie teraz oczy ze zdumienia, co? Sifu miał już przecież swoją premierę 3 miesiące temu. A i owszem, miał. Tyle, że teraz dostaniemy wypasioną edycję pudełkową. Wraz z edycją Vengeance otrzymamy zatem gustowne metalowe pudełko, cyfrowy soundtrack, artbook i co chyba najważniejsze, polską wersję językową. Oczywiście ta ostatnia trafi też do cyfrowych edycji gry w formie bezpłatnej aktualizacji. Fajnie. Widzę, że już niektórzy z was mają kwaśną minę, co też za popierdółki promujemy. No ale sami spójrzcie, czy nie wygląda to kozacko? Komiksowa graficzka, latające wszędzie pociski i totalna rzeźnia na ekranie. W sam raz na odstresowanie się po ciężkim dniu pracy.
Much greater, Counselor.
Co byście powiedzieli na taktycznego RPGa ze świata Warhammera?
The Grey Knights must purge this darkness, lest it swallow us whole.
Brzmi mało przekonująco? No to może dorzućmy do tego turowe walki toczone z kinowym rozmachem, z dynamiczną kamerą podobną do tej znanej z serii XCOM, zniszczalnym otoczeniem i oryginalnymi mechanikami. Od razu lepiej, co nie? Oj, chyba szykuje się nam całkiem niezła gierka.
I know where it came from, and now is the time to stop it before this galaxy is consumed by chaos.
Such a blasphemous site will not be unguarded.
Powiedzieć o tej grze nietuzinkowa to w zasadzie nie powiedzieć nic. Mroczna opowieść utrzymana w czarno-białej stylistyce nawiązującej do klasycznych filmów samurajskich. Mocna, pełna przemocy, z kinowymi ujęciami, z których klimat wylewa się hektolitrami. Co tu dużo gadać, takie gry nie zdarzają się zbyt często. Akira Kurosawa byłby dumny.
No to teraz posiadacze PlayStation VR będą mieli używanie. Oni w tę grę zagrywają się bowiem już od dobrych kilku miesięcy. Nie żeby był to jakiś przesadnie wielki hit, ale postrzelać w trójwymiarze, szczególnie gdy akcja pędzi na łeb na szyję, zawsze jest miło. Tak więc, drodzy posiadacze pecetowych gogli VR, rozgrzewajcie swoje maszyny. Idę o zakład, że spora część z Was dotąd nie słyszała o tym tytule. To błąd, duży błąd. Być może oto na naszych oczach powstaje nowa legenda. Kojarzycie serię Suikoden? Niegdyś był to obiekt westchnień fanów japońskich RPGów. Dziś pamiętają go już tylko growe dinozaury. Jest ich jednak całkiem sporo, bo gdy twórcy tego tytułu, wprost nazwanego duchowym spadkobiercą Suikodena, urządzili zbiórkę na Kickstarterze, zamiast 45 tysięcy dolarów zebrali aż 4,5 miliona. Tyle że nie na grę, a na odsłonę pod tytułem 100 Heroes. Dlaczego więc w ogóle o tym mówię? Ano dlatego, że twórcy onieśmieleni swoim sukcesem przesunęli premierę tamtego tytułu o rok, ale nie chcąc zostawić swoich fanów z niczym, postanowili wydać bardziej zręcznościowego spin-offa, który elegancko wprowadzi nas w przyszłą fabułę. Nie wiem jak wy, ale my jesteśmy tej gry bardzo ciekawi. Kojarzycie grę Salt and Sanctuary? Tak? No to ucieszy was zapewne wiadomość, że już za chwilę czeka nas kolejne umieranie w jej kontynuacji. Nieprzypadkowo ta niepozorna, ale jakże klimatyczna platformowa gra akcji nazwana była Dark Soulsami w 2D. Nowa odsłona, prostsza raczej nie będzie, ale pograć w nią we dwójkę w trybie współpracy z pewnością będzie miło. Szczególnie, że i tu ma pojawić się możliwość przyzywania innych graczy na pomoc. Ciekawe, nie powiem ciekawe.
Join the Dawnlight Order. Help your fellow marked Inquisitors.
Dobra, szybkie pytanie. Co wam to przypomina? Tak, dobrze myślicie, legendarnych Heroesów. Zresztą twórcy nie ukrywają swojej miłości do klasycznych gier strategicznych z lat 90. ubiegłego wieku. Stąd też zapewne lekko nawiązująca do tamtych czasów klimatyczna, pixel-artowa graficzka w stylu retro. Poza tym mamy tu znaleźć samo złoto, od wielkich map wypełnionych zadaniami i skarbami poprzez turową walkę na heksach i zarządzanie miastami, aż po starcia ze znajomymi, w tym także kultowym trybie gorących krzeseł. Zwracam tylko uwagę na zwrot mamy znaleźć, bo jak na razie tytuł ten zadebiutuje we wczesnym dostępie, a wiadomo przecież, co to oznacza, prawda?
Ta seria ma już tyle odsłon, że nie wiem, czy jest sens dokładnie przedstawiać kolejną. Może wystarczy, że powiem, że nowa część tej kooperacyjnej przygodówki wypełnionej najróżniejszymi łamigłówkami zabierze nas tym razem do królestwa Castle Rock, z którego będzie trzeba się wydostać. Znów więc przyjdzie nam chwycić za krótkofalówki i porozumiewając się z drugim graczem, mocno wysilić szare komórki. A że poprzednie części tej serii spotkały się z ciepłym przyjęciem, zapewne i ta wam się spodoba.
Or suffer.
Niby symulowanie starć wielkich armii to nic nowego. Już pierwsza odsłona tejże gry dawała taką możliwość, delikatnie sugerując, by nie przekraczać liczby 10 tysięcy wojaków. Patrząc jednak na ten zwiastun, mocno zastanawiam się, czy hasło reklamowe nie powinno brzmieć tutaj: chcesz zarżnąć swojego peceta, zobaczyć jak płonie, jak wentylatory w obudowie tworzą tornada, a w twoim domu wykształca się tropikalny klimat? No to bierz tę grę w ciemno. Ponoć obsłuży 100 razy więcej jednostek na ekranie. To jak? Zaryzykujecie? Czyżby growe, martwe zło w końcu miało się ukazać? Wszak czekamy na tę kooperacyjną strzelankę już od prawie roku i wciąż zalicza ona opóźnienia. Może faktycznie ów piątek 13 będzie dlań szczęśliwy. Oby tylko sama gra spełniała pokładane w niej nadzieje. Konkurencja w tym gatunku jest przecież spora. Cóż, pożyjemy, zobaczymy.
They got up on the wrong side of the grave. Pre-order now to receive the Ash Williams Air Smart Employee and Gallant Knight outfits from Army of Darkness.
Ten miks cywilizacji Crusader Kings pojawia się w naszym zestawieniu nieprzypadkowo. Pamiętacie jeszcze, jak przy okazji zeszłorocznej premiery tego tytułu we wczesnym dostępie na Epic Games Store mówiliśmy, że to tytuł na wyłączność dla tej platformy? No to właśnie dobiegła ona końca i gra wreszcie trafi też na Steama i Goga. I to od razu z pierwszym dodatkiem. Coś czuję, że wielu strategicznych pasjonatów odetchnęło teraz z ulgą. Co prawda, ten tytuł jest już dostępny na PC-tach od jakiegoś czasu, ale teraz zmierza też na konsolę nowej generacji. Czego spodziewać się po tym wydaniu? Cóż, mamy tu całkiem rozbudowaną, survivalową strategię ekonomiczną, rozgrywającą się po nuklearnej katastrofie. Nie mogło się więc obejść bez dostosowania interfejsu do innego sterowania. Będzie też pierwszy dodatek i grafika w 4K. Czy to starczy, by zainteresować konsolowych graczy? Przekonamy się niebawem.
Gameplay experience.
Skoro Vampira Maskarady Bloodlines 2 jak nie było, tak nie ma, to jeśli jest się zagorzałym fanem tego uniwersum, trzeba łykać co jest. Na całe szczęście ta produkcja zapowiada się nad wyraz ciekawie. RPG z detektywistyczną fabułą, do tego z trzema bohaterami z różnych wampirzych klanów i decyzjami, które mają wpływ na dalszą rozgrywkę. Nie powiem, brzmi to całkiem zachęcająco. Szkoda tylko, że oprawa wizualna trochę nie idzie z tym w parze, ale gdyby tak przymknąć na to oko. Myśleliście kiedyś, co wyszłoby z połączenia ciężkiego klimatu pierwszego Dead Space z twórczością Lovecrafta oraz wymagającą rozgrywką inspirowaną nieśmiertelnym Dark Souls? Twórcy tejże gry najwyraźniej mocno się nad tym głowili, bo ich gra garściami czerpie ze wszystkich tych tytułów, na dokładkę dorzucając też coś od siebie. Powinno być więc mrocznie, trudno, klimatycznie, słowem dla miłośników Soulsów maści wszelkiej w sam raz. Oj, na ten tytuł lepiej uważajcie. Nie będzie to bowiem typowa gra przygodowa. Osią rozgrywki będzie tu bowiem manipulacja czasem, zmiana istotnych wydarzeń w ciągu jednego tygodnia i obserwowanie wynikających stąd konsekwencji. A po co to wszystko? Ano po to, by naprawić zaburzoną linię czasu i uratować wszystkich z tragicznego pożaru, który wybucha na końcu. Nie wiem jak wy, ale my już ostrzymy sobie pazury na tę oryginalną produkcję.
Time travel 3.
Stopping the fire would fix all of this, of course, 43, but.
Jak widać, uniwersum Crossfire znów się rozrasta. Tym razem jednak to nie kolejna strzelanka, a rasowa strategia RTS. I to taka, która z miejsca przywołuje wspomnienia o legendach tego gatunku. Jeśli pomyśleliście teraz o porządnej kampanii fabularnej pokroju Command and Conquer, to owszem, takowa właśnie będzie. Ale chyba jeszcze nie teraz. Wczesny dostęp to ponoć przede wszystkim rozgrywki sieciowe.
Good job.
Mogłoby się wydawać, że zabawa w kosmicznego złomiarza nie będzie zbyt porywająca. Wiecie, powtarzająca się zbiórka wraków statków kosmicznych trochę wieje nudą. Mimo to jednak sporo osób ją chwali. Nie wypadało więc nie wspomnieć o wyjściu tego tytułu z wczesnego dostępu.
Be part of the largest, most successful, and most pioneering company in human history.
Oznacza to pełną kampanię, usprawnioną ekonomię i całą masę innych bajerów, które od 24 maja czekać będą na śmiałków. Skusicie się?
The company is your family. The Union is your enemy.
Tak, dobrze widzicie, prawdopodobnie najsłynniejszy snajper w branży elektronicznej rozrywki powraca, by znowu zmierzyć się z Hitlerem. No dobra, tu może nieco przesadziliśmy, bo przecież Hitler pojawiał się zazwyczaj w dodatkach do tej serii, a o tym jeszcze nie wiemy. Wiemy za to, że w nowej odsłonie trafimy do Francji 1944 roku. Na co możemy liczyć? Na to co zawsze. Swobodę działania, świetne rentgenowskie ujęcia trafień i nieźle pomyślane misje, w tym także te dla dwóch graczy. Oj, chciałoby się w to już zagrać. Oj tak.
We must be ready to make that sacrifice.
A na zakończenie miesiąca mamy taką oto perełkę. Tylko niech nikt nie próbuje nazywać tej produkcji popierdółką dla dzieci. Kangurek Kao to absolutny klasyk i to nie tylko pośród polskich platformówek, ale całej naszej rodzimej branży gier. Wszak jakby nie patrzeć, pierwsze przygody uzbrojonego w rękawice bokserskie kangura ukazały się jeszcze w 2000 roku. Aż niesamowite, że na nową odsłonę tejże jakże uroczej serii musieliśmy czekać niemal 19 lat. No ale w końcu jest i z tego należy się mocno cieszyć.
Don't stop the beat. I can't control my feet. People in the street. Come on, everybody.
I tym wyjątkowo miłym i lekko nostalgicznym akcentem kończymy nasze majowe zestawienie najciekawszych premier. Nie było tak źle, prawda? Jasne, chciałoby się więcej, ale jak to powiadają, lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu. By przetrwać do czerwca z pewnością wystarczy. Tam czeka nas już bowiem kilka całkiem gorących tytułów. A więc drodzy maturzyści i wszyscy pozostali, nim nadejdą wakacje, w coś ciekawego jeszcze zagramy. Teraz zaś odprężcie się, wypocznijcie i dobrze wykorzystajcie majowy weekend. Wszystkim mierzącym się z tegorocznymi egzaminami życzymy powodzenia i widzimy się pod koniec czerwca w kolejnym odcinku waszej ulubionej serii. Trzymajcie się i do zobaczenia.